Hej, witam was Pannigs w kolejnym odcinku Zagrajmy w GTA 3. Tym razem już jestem troszeczkę zdrowszy, tam sobie zrobiłem 2 dni odpoczynku i powiem wam, dobrze mi to zrobiło. Dobra, dzisiaj sobie zrobimy, postaram się zrobić tutaj ten telefon. Nie wiem, co tam będzie, jaka to będzie misja, bo już to próbowałem nagrać chyba 4 czy 5 razy i mi się nie udawało. Tak trudno miałem, naprawdę. No dobra, to spróbuję ten telefon zrobić. Wielki i żylasty.
A thieving opportunist has stolen a van of my latest publication hot off the press. But that spanked up idiot has left the rear doors open, and now my beautifully produced, tastefully photographed adult literature is being dropped all over Liberty. Take the van and follow that trail of Donkey Does Dallas volumes 1, 2, and 3, collecting it as you go. When you follow the trail to that thieving spankhead, waste him. Then deliver my Donkey Derby to Triple X Max in the Red Light District.
No dobra, mamy wytłumaczone, co mamy zrobić furgonetką i jechać i łapać jakieś czasopisma. No zobaczymy, jak mi to pójdzie. Nie mogę właśnie tej misji wykonać, próbowałem już chyba z 5 razy. Ale jakoś nie mogłem się zebrać, mogłem tego jakoś tutaj tego to zrobić, tej misji, naprawdę jakoś mi ciężko było. Prawda, że na minimapie nie mamy tego zaznaczonego, a bardzo szkoda, bo mi by to bardzo pomogło. Jakbym na minimapie miał chociaż tutaj pokazane te właśnie tutaj czasopisma, ale nie ma. <laughs> Nie za łatwo, nie dla psa kiełbasa, jak to się mówi. Muszę tutaj sam wyczaić, w którą drogę jechać, jak jechać. Szczerze nie wiem, jak mi to pójdzie. Ja bym najbardziej chciał, żeby mi samochody się nie wpierdzielały. To jest tylko takie jedyne moje marzenie tutaj, ponieważ tutaj często jakieś samochody mi się wpierdzielają w drogę i tutaj za bardzo nie mogę nic zrobić. Teraz muszę tu patrzeć, jak tu jechać. Okej, super. Już straciłem 2 czasopisma, czyli dodatkowy czas. Już do mnie strzelają. Czyli jestem uwielbiany i kochany. To jest wiadome, ale po czasopismach muszę się szczelić, w którą stronę trzeba skręcić. Właśnie tak zorientowałem się za którymś razem. Nawet mi się zdarzyło pomylić drogę, żeby tam dojechać do jednego czasopisma. W ogóle skręciłem w inną stronę niż powinienem.
Hi, I'm Candy, one of the
Szczerze trochę gówno widzę. <laughs> Naprawdę świeci mi tutaj troszeczkę słoneczko. No i bo były testy gimnazjalne i dlatego. I kurde, słoneczko mi świeci i pasie teraz gubię czas, no ja pierdolę. Tylko gubię czas teraz, mam takie właśnie gówno, bo cały czas gdzieś tutaj wypadam. Nie wiem, czy za pierwszym razem komuś to się udaje przechodzić, jeżeli tak, to ta osoba dla mnie jest wielka. Bo ja tutaj nie umiem, nie, ja jakoś tej misji nie mogę. O, czyżby mi się udało? Coś magazyny. Dobra. Udało mi się dojechać, po raz pierwszy, naprawdę. Po tych chyba 5 czy 6 próbach powiem wam, że o tutaj, do tego miejsca udało mi się. Ja pierdolę i kurde, po furgonetce mam. Ja pierdzielę, i czemu to napisy po angielsku? <gasps> Oszukali mnie ze spolszczeniem. No, ja to lubię. Dobra, ale była dobra próba chociaż. <laughs> O już, to usłyszymy się ponownie i będę robił jeszcze raz tą misję, bo chcę ją zrobić. No dobra, udało mi się po raz drugi tutaj dojechać. Mam nadzieję, że teraz się tutaj nie rozbiję. Chociaż nadal gówno widzę. Jeszcze tu jest przecież wyjazd. Zebrałem tutaj to wszystko. No powiem wam, że teraz miałem o wiele lepszy czas, ponad 20 sekund.
Wow, she's on fire. Thankfully, I've never been.
Wszystkie właśnie te magazyny udało mi się zebrać.
Yeah, I've done a lot of crazy things, I can tell you that.
Więc no fajnie, to jest moja dzisiaj trzecia próba.
But I've never been on fire. At least not to my knowledge.
Pierwszą wam nagrałem, drugą nagrałem poza kamerą i mi samochód wybuchł podczas drogi, bo
Flashback 95.
uszkodziłem go za bardzo po prostu.
A good shoe starts from the ground up. At Eris, we make high quality footwear. In fact, you can find Eris running shoes in over 140 countries around the world.
Troszeczkę go uszkodziłem właśnie dlatego tak nie wyszło.
In the past, there's been some criticism about our workers.
I co tu teraz będzie?
That's why I'm here at one of the Eris factories so you can meet some of them. Excuse me, sir. Do you enjoy your job here?
It's fun. We get to play with knives.
Refit? Będzie wymiana.
I see. Is there a real sense of teamwork?
My friend Joey sewed his hands together.
Wow, you're learning some real
Okej, 20 tysięcy nam wpadło zarąbiście. Czyli już wykonałem wszystkie misje dla tego telefonu. Chyba było 5. No to powiedział teraz do Salvatore. Dzisiaj sobie posłuchałem, powiem wam, mam ochotę na flashbacka.
I'm hot tonight.
Mam ochotę na tą stację, jakoś mi wpadło w ucho teraz.
Excellent. I am hot.
Sobie posłucham.
This is Flashback FM.
O, 2 dni nie grałem, ale na szczęście udało mi się zrobić tą furgonetkę, naprawdę. Troszeczkę się przy nim męczyłem, ale mam nadzieję, że już będzie o wiele lepiej. Dobra, tutaj jest Salvatore, jak mnie pamięć się myli. Salvatore, przyjechał twój pan. I wykonujemy jego kolejną misję, no, pierwszą misję w sumie.
Me and the fellas need to talk business, so you're gonna look after my girl for the evening. Hey, Maria, move your butt. Dumb broad does this every time. And here she is, the one and only Queen of Sheba. What were you doing up there? Whatever it was, I bet it cost me money.
Well, you don't think I hang around here for the conversation, do you?
Get in the car and keep your big mouth shut. Take the limo, but bring it back in one piece, you hear me? And watch her. She can be trouble.
Yeah. I'm sure your new lapdog has everything covered. And isn't he big and strong? Hey, Fighter, let's go visit Chico and get some party treats. He's at the rail station at the Chinatown waterfront, I think.
Jak to byłem? Wielki, wielki, silny pies? Aha. Flashback. Najgorsze to też nie mogę przewinąć radio do tyłu. Że jak już ominę, to muszę od nowa wszystkie przewijać. <laughs> Nie uszkodź limuzyny, no ledwo wyjechałem już, kurde, pieprznąłem z przodu. A jakby inaczej. Kuźwa mać, jak mi wnerwiają te turki za kierownicami tych taksówek. Ja pierdzielę, turbany wszyscy mają tam. Ale boję się wsiąść, bo coś tyka. Chińskie miasto. W Ameryce. <laughs> Bardzo chińskie. Ale ciko.
Ay, mira, it's my favorite lady. You looking for some fun? A little, some spank?
Hey, Chico. Nah, just the usual.
Hey, maybe you should check out the warehouse party at the east side of Atlantic Keys.
Don't you? It's time to shake it up with me, Tony, here on Flashback.
Thanks, Chico. See you around.
Gracias, and enjoy. That's good stuff.
You like a kitten? Have one delivered. Just log on to petsovernight.com
Miau!
Come on, Fighter, let's go and check out this party.
and we'll send you a cute,
Kitten overnight.
Idziemy zobaczyć jumprezę.
PetsOvernight.com, delivering little bundles of love in a box directly to your door.
Gdzie alkohol leje się hektolitrami.
Flashback FM, where every night's a dance party.
Czekajcie, jak tu pojechać sobie?
This is Tony on Flashback FM.
A sobie mogę tędy pojechać.
Liberty City's home for the best in disco, electro, and new wave.
Nie, nie chcę już niszczyć tej limuzyny. Muszę tu potrenować trochę skilla w jeżdżeniu. Jakoś tak trochę mi tutaj ciężko, naprawdę. Może padem byłoby mi łatwiej. Czekajcie, mama mi woła. I'm back. Musiałem podać mamusi firankę, bo myję okno. Szał, prawda?
All right, Fido, you wait here and look after the car while I go and bus.
<laughs> Dbasz o samochód. <laughs> Się wyklepie, się wyklepie, nie martw się.
4-5 to all units. This is narcotics raid Atlantic City.
O, szlak, a ja wysiadłem. <laughs> Tak akurat. Ile broni! O, szlak. Wow, ui. Policja, policja. Już na dwóch gwiazdkach aż tyle wyskakuje takich lepszych? Myślałem, że oni gdzieś po czterech wyskoczą, ale już po dwóch. No dbają o limuzynę. No na pewno w jednym kawałku tak nie dojedzie. Zostawcie mnie z boczuszki.
Oh, 1983. I played the trumpet a lot back then, if you know what I mean. I wonder what happened to Marcel.
Auć, zaraz mi pierdolnie ta
Every night at all the clubs. God, that one.
limuzyna i będzie po niej.
Marcel.
Już mi dymi.
It was Mary. Sorry, I'm having one of those flashback, flashback, flashbacks.
For people that just can't let go. Flashback FM.
Tonight, the TV event that will make history, Liberty City Survivor.
Podoba do mnie.
This takes reality TV to a whole new level.
E?
We'll take 20 recently paroled guys, equip them with grenade launchers and flamethrowers, and let them hunt each other down. It's the reality show where you just might be part of the action.
Dobrze robią, że tak od boku wjeżdżają, to jest dobre właśnie.
I was grabbing a sandwich at the Happy Blimp, and all of a sudden these guys crashed through the window and started shooting at each other.
Ale... No ja ucieknę.
I was so excited, I didn't even notice I'd been hit.
W przeciwieństwie do nich.
After that, I was hooked on Liberty City Survivor. I watch it every day in the hospital.
The game doesn't end Until there's only one man left standing.
Jeden kawałek.
Tune in nightly or watch the 24-hour
You know, I enjoyed myself for the first time in a long while. And you treated me really good with respect and everything. So I better go. I'll see you around.
Dobra, mogę robić jeszcze misję z Salvatore i tak dalej. Ale to już będzie to... O, policja. <laughs> G, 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 G. Ten samochód mi się podoba. Mafia? Ta, to ten mafia? Stróż mafii, no wiadomo. Jak muszę stróż mafii nazwać samochód, nie wiem. No dobra, kochani, to będzie w tym odcinku wszystko. W kolejnych odcinkach będziemy robili kolejne misje. Nie wiem jeszcze u kogo, czy u Tony'ego, czy u Joey'ego, czy u Salvatore. Jeszcze sobie pomyślę tutaj, zastanowię się. Może sobie poczytam właśnie o tę misję i zobaczę, jakie zostały, co tu, które są takie ciekawsze. Oczywiście tak nakręcę wszystkie, ale zobaczę, których sobie zacząć. Co oni? No ale w dupę. Tego się nie spodziewałem po nim. No dobra, to dziękuję bardzo za oglądanie, za komentarze, za łapki w górę. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!